Sesję Rady Gminy zwołaną w trybie artykułu 20 ust. 3 na wniosek Pani Wójt z propozycją porządkiem zaproponowanym przez Panią Wójt. Informuję, że w sesji uczestniczy 15 radnych, więc Rada ma moc podejmowania prawomocnych uchwał. Witam Panią Wójt, Panią Zastępcę Wójta, Panią Sekretarz, Pana Skarbnika, Szanownych Państwa Sołtysów, dyrektorów jednostek organizacyjnych, pracowników Urzędu Gminy. Witam serdecznie. Proszę Państwa, Pani Wójt, porządek nie jest przyjmowany. Procedujemy według przedstawionego porządku, tak? Czy Pani Wójt?
Nie, wnoszę, panie przewodniczący, o uzupełnienie porządku, wprowadzenie do porządku obrad czterech uchwał. Pierwsza uchwała to jest w sprawie deklaracji. Druga uchwała w sprawie stawek. Trzecia uchwała w sprawie zmian w budżecie, a czwarta uchwała w sprawie wieloletniej prognozie. Wszystkie uchwały na komisji zostały omówione.
Dobrze. Proszę Państwa, zgodnie z ustawą o samorządzie gminnym zmiana może być dokonana tylko na wniosek wnioskodawcy, czyli Pani Wójt, bezwzględną większością głosów, czyli opinią głosami za. Kto jest za zmianą porządku w wersji przedstawionej przez Pani Wójt? Proszę o podniesienie ręki. Proszę wyraźnie.
100%. Waldek.
Kto jest przeciw?
Nie 100%, bo tam nie, czyli 14.
Nie. Kto się wstrzymał? Przy jednym wstrzymującym. Zmieniony porządek został przyjęty. Procedujemy według porządku z trzema dodatkowymi uchwałami zaproponowanymi przez Panią Wójt.
Czterema.
Przechodzimy do punktu 2. Podjęcie uchwały w sprawie ustalenia średniej ceny jednostki paliwa w gminie Kostomłoty na rok szkolny 2019-2020. Projekt był dyskutowany na połączonych komisjach. Otwieram dyskusję.
Dalej pamiętajcie.
Zamykam dyskusję. Proszę Państwa, przechodzimy do aktu głosowania. Proszę uruchomić.
Szkoda tego chłopa. Zapraszam.
Dobrze. I proszę oddać akt głosowania.
Janek Szwedowski.
Czekaj, to forty gdzie?
Nie, nie, proszę nie naciskać za cicho.
Nie, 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 tu naprawiamy. Panie informatyku. Rafał nie.
Dziękuję. Uchwała została przyjęta jednogłośnie. Kolejny projekt uchwały zmieniający uchwałę 27 łamane przez 174 łamane przez 16 Rady Gminy Kostomłoty z dnia 4 października 2016 roku w sprawie utworzenia samorządowej jednostki organizacyjnej Gminny Ośrodek Obsługi Szkół w Kostomłotach. Również projekt był omawiany na połączonych komisjach. Otwieram dyskusję. Zamykam dyskusję. Proszę o przejście do aktu głosowania. Informuję, że Rada 14 głosami za, przy jednym przeciw podjęła uchwałę. I kolejny projekt uchwały w sprawie wyboru metody ustalania opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi oraz ustalania wysokości tej opłaty. Przypominam, że to jest projekt numer 2, opłatą podstawową 27 i obniżoną o 2 zł. Otwieram dyskusję. Proszę, panie radny.
Panie Przewodniczący, Pani Wójt, Wysoka Rado. <clears throat> Podnosimy stawki praktycznie o 100% Czy nie można podnieść stawek na przykład, bo jak to pani wójt tłumaczyła, są segregowane, niesegregowane.
Nie ma.
Wiemy teraz, że nie ma, nie skończyłem.
Nie ma już.
Nie ma segregowanych. Mamy pojemniki żółte i mamy pojemniki czarne. Mieli żeśmy pojemniki żółte, żeśmy mieli 12 zł od osoby.
Ale
Proponuję 17 zł, pojemnik czarny było 21, proponuję 24.
nie ma teraz na pojemnik.
Jeśli wiemy dobrze, nie, 24. Wiemy dobrze, jaka sprawa jest właśnie z tym transportem i wywozem śmieci przez firmę, która nas obsługuje. Moim zdaniem trzeba by się to przyglądnąć. Stawki możemy podnieść na każdej sesji.
Ale pieniądze mamy na szatę.
Dziękuję.
Ja może, panie przewodniczący, jeszcze odpiszę.
Proszę Panie Wójcie. Proszę, proszę.
Odpowiem. Panie przewodniczący, nie wiem, czy pan radny słucha, czy nie słucha, ale to jest ważne, żeby zrozumieć, o czym mówimy. My nie mówimy o stawkach, które były w tym roku. My mówimy o cenach na instalacjach, które są sztywne. Nie ma negocjacji na instalacjach, które pobierają opłaty za stawki.
Wzrost.
Nie ma już segregowanych i niesegregowanych. To wprowadza nowa ustawa. Ja, żeby zabezpieczyć styczeń i luty, negocjowaliśmy dość ostro. I płaciliśmy do tej pory 81 miesięcznie i żeby na styczeń i luty, dopóki przetargu nie rozstrzygniemy, to dali minimalną stawkę i będziemy płacić 152 tysiące miesięcznie. I to nie jest na zasadzie prób i błędów, nie podwyższajmy na 24, tylko 17, bo pamiętajmy, że w czerwcu będziemy musieli podwyższyć na 50. Bo my nie dokładamy z budżetu gminy. I trzeba zrozumieć jedno, nowa ustawa nie wprowadza już segregowanych, niesegregowanych. Ustalamy jedną stawkę, którą obniżamy. Z jakiegoś tytułu. Obniżamy z tytułu zielonych. I tyle.
Proszę Panie Radny.
Panie Wójcie, ja bym proponował, żeby w związku z tym, że to jest liczone od kilograma i od tony właściwie, żeby przeprowadzić jakąś akcję szeroko zakrojoną na gminie, żeby uczulić właśnie wszystkich mieszkańców, że ten wzrost drastyczny, że jest związany z ilością śmieci tonową i żeby może zauważymy ilość mniejszającą się i będzie możliwość tego obniżenia. Także wnioskowałbym
Wobec tego, jeżeli mogę, to odpowiem. Proszę Państwa, 30 grudnia, ostatnia sesja w tym roku, wystawię listę do wpisywania się przez sołtysów. Przez cały styczeń będę robiła zebrania wiejskie i będę wszystkim tłumaczyła, na jakich zasadach to działa. To nie mam za bardzo wyjścia, muszę wjechać w teren.
i mobilizować.
I mobilizować, tak jest. I nie omieszkam, tak jak Pan tu zaznaczył, musi być jakaś kontrola i też się zastanowię, czy nie zatrudnić na pół etatu, czy na umowę zlecenie kogoś, kto będzie weryfikował i sprawdzał. Ja nie mówię codziennie, ale przynajmniej te 10 razy w miesiącu.
Dobrze. Pan radny sformułował wniosek formalny. Panie radny, proszę go doprecyzować. Na czym by polegała zmiana?
Pojemnik
Niezgodne z prawem.
żółty, <clears throat> opłata 17 zł. Pojemnik czarny, oczywiście mówię o 120 litrowych.
Ale tutaj, panie radny, nie będzie pojemnika czarnego. Będzie jedna stawka.
Będą dwa,
Będą dwa, będzie czarny i będzie żółty.
ale jedna opłata jest. Nie dwie opłaty.
Jedna opłata, tylko za bio możesz obniżyć.
Jest tylko jedna opłata i obniżona.
Pani wójt,
Nie ma dwóch. Pan proponuje żółty 17, czarny 24, to pan proponuje 40 zł od osoby?
Nie no, panie wójt, to jest tak.
No bo ja już nie rozumiem.
jeśli ktoś deklaruje i ma tylko żółty, to znaczy plastiki,
Nie ma już. Każdy musi mieć czarny i żółty. Proszę Państwa, żeby było wszystko
Panie wójt, proszę jeszcze raz wyjaśnić.
to ja zapytam inaczej.
jasne, od 1 stycznia na posesji nie ma jednego pojemnika, minimum dwa.
Panie radny.
I może być plus worek na zielone. Nie ma już czarnych samych. Musi segregować, bo jeżeli w czarnym od 1 stycznia zobaczy ktoś, ja zobaczę plastik, to nie płaci 27, tylko 54 od osoby, bo są kary. Nie ma już opłaty niesegregowanej.
Dobrze. Pani wójt, to teraz, tak jak pani tłumaczy, pojemnik mamy żółty i czarny i płacimy jedną stawkę, 24 zł.
To dwa pojemniki. Jedną, tak, jedną.
Czy nie
Jedną stawkę.
Jedną, 25.
24? 30, 30 albo
No to lepiej
27,
27.
Tak.
27, a
7, a jeżeli mamy czarny, żółty i worek na bio, płacimy 27.
Ja?
Jeżeli worek na bio znika, mamy kompostownik, płacimy 25.
Dobrze, jeśli tak pani mówi,
Tak.
I tak będzie.
Czy pan radny wycofuje swój wniosek?
tak.
Dziękuję. W związku z tym, proszę Państwa, procedujemy ten projekt, który został pozytywnie zaopiniowany na komisjach połączonych.
Amen.
Czy są jeszcze pytania w zakresie tej uchwały? Jeśli nie, to zamykam. I myślę, że proszę Państwa, nie trzeba odczytywać, bo rozumiem, że też jest jasno. Proszę Państwa, przechodzimy do aktu głosowania. Głosujemy projekt numer 2. Tak, tak. Projekt numer 2. Dobrze. To uchwała została podjęta 12 głosami za, przy 3 wstrzymujących się.
Tak nie zrozumiałem.
Kolejny projekt uchwały wprowadzony na dzisiejszej sesji w sprawie deklaracji, w sprawie zwrotu deklaracji wysokości opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi składanej przez właściciela nieruchomości. Otwieram dyskusję. Zamykam dyskusję. Przechodzimy do aktu głosowania.
Właściciel nieruchomości. Trzymaj się.
Informuję, że uchwała została podjęta jednogłośnie. Kolejny projekt uchwały w sprawie zmiany budżetu gminy Kostomłoty na 2019 rok. Otwieram dyskusję. Zamykam dyskusję. Przechodzimy do aktu głosowania. Informuję, że Rada podjęła uchwałę 13 głosami za przy dwóch wstrzymujących się. I ostatni projekt uchwały w sprawie zmiany WP wieloletniej prognozy finansowej gminy Kostomłoty. Otwieram dyskusję. Zamykam dyskusję. Przechodzimy do aktu głosowania. Dziękuję. Informuję, że Rada 14 głosami za przy jednym wstrzymującym podjęła uchwałę, przyjętą uchwałę. Przechodzimy do punktu ostatniego, zakończenia obrad 17. sesji Rady Gminy. Ale myślę, że zanim zamkniemy, to proszę Państwa...
Ale zanim wystąpimy życzenia, panie przewodniczący, ja nie wpisałam w porządek obrad spraw bieżących.
Dobrze. Proszę Państwa.
Mam tylko jedną prośbę. Mamy mało czasu na deklaracje śmieciowe, które wchodzą od 1 stycznia. Bardzo bym prosiła sołtysów. Ja też będę każde informacje, wyjaśnienia składać, żeby dobrze wytłumaczyli ludziom, że nie ma już segregowane, niesegregowane, że jest, każdy musi mieć pojemnik żółty i czarny, każdy.
Że jeżeli ktoś nie będzie miał kompostownika, dostanie worek z podwyższoną stawką, czyli zielone idzie do worka, dostanie worek. Natomiast też trzeba informować, że będą kontrole, jeżeli będzie taka sytuacja, że zajrzy i będzie cokolwiek w tym czarnym, plastik, papier, to co po segregacji i zielone, z automatu idzie podwyżka. Z automatu. Jeszcze raz tyle. To jest kara. To nie jest podwyższona stawka, to jest kara. Czyli ja tu uczulam, żeby sołtysi przekazywali to. Ja rozumiem, że na barki sołtysów dużo spraw spada, ale to jest bardzo ważne, żeby potem ktoś powie, ja nie wiedziałem, że to nie mogę wrzucić. Nie ma takiej opcji.
Dobrze.
A i mogę przerwać?
Proszę.
Pani wójt, a możemy prosić, żebyśmy dostali z gminy taki do ulotki czy do
Ulotkę.
Krótki opis, tak?
wywieszenia? Tak, żeby był informacja.
Krótki opis. Dobrze, ja poproszę.
Tak.
I to samo uczulam rolników.
Mailem. Tak, językiem, tak, fachowy.
Musicie od 1 stycznia, kto ma powyżej 75 hektarów. Ministerstwo się jeszcze nie określiło, czy w tym wchodzą dzierżawione, czy tylko własne. Ale prawdopodobnie powiedzieli, że zliczyć trzeba wszystkie łącznie z dzierżawami. Jeżeli ktoś ma 75 hektarów użytkuje, musi do RDO zgłosić to gospodarstwo i musicie wszyscy rolnicy mieć podpisane umowy na odbiór folii, big bagów, coś tam. Ja będę pisała program do ministerstwa, jak ogłoszą, na pozbieranie starych opon tych folii, starych. Natomiast bieżące sprawy nie będzie nikt tego zabierał.
Pani wójt, bardzo, bardzo proszę tutaj, myślę, że to jest apel wszystkich sołtysów, żeby w takiej, tak jak mówimy, informacji do radnych i sołtysów poszła właśnie to zbiorcze zestawienie po to, żeby móc w sklepach zostawić, tak, na
Bardzo. Dobrze.
Tak, na tablicach gdzieś.
podstawę osobą, żeby ta świadomość była duża i oprócz tego na stronie internetowej i na BIP-ie, żeby to się pojawiło.
Dobrze. Dobrze.
Proszę panie radny.
Ale jeszcze chciałbym dodać do tego, żeby można było też i poinformować przedsiębiorców, w jaki sposób przedsiębiorcy będą musieli.
Przedsiębiorcy bardzo dobrze wiedzą.
Znaczy,
Ale trzeba
Przedsiębiorcy,
mimo wszystko
przedsiębiorców.
ale dobrze, ale przedsiębiorcy wiedzą.
można było
Proszę panie radny.
Pani wójt, jeszcze mam pytanie, bo mieszkańcy gminy dostali pisma w sprawie przedstawienia umów i faktur za wywóz szamba.
Na stronę damy. Proszę o spokój.
No, prosiłbym jakiś komentarz do tego, bo to sprawa dotyczy sprzed paru lat, a nie wszyscy mają umowy, bo tam jest również mowa o umowach. Mają po prostu niektórzy tylko rachunki za wywóz
To wystarczy.
Nie ma, wystarczy.
szamba.
To wystarczy.
Nie ma umów i rachunków. Są albo umowy, albo rachunki.
To i to.
Ale jedno i drugie jest skuteczne jakby.
I powinny być umowy i
Jak nie ma
Proszę Państwa,
rachunki.
umowy, to wystarczy rachunek.
jeżeli poprosiliśmy o przedstawienie, bo nie możemy dopuszczać, że komuś pod oknem leci, zresztą ja na pewno na następnej sesji będziemy wprowadzać ten program.
To jest dowód. No to jest dowód, nie płaci.
Państwo mieliście nad tym debatować, jeżeli chodzi o przydomowe oczyszczanie, ale nie możemy wypuszczać ścieków już na zewnątrz. Natomiast jeżeli ktoś przedstawia rachunek, to pamiętajmy, Że ta firma musi mieć naszą zgodę na wywożenie do naszej oczyszczalni i płacić za to. Ja wiem, jak to jest robione. Dlaczego nie przedstawiają rachunków? Bo nie mają tych rachunków, a sąsiad ma beczkowóz i wywozi. I wywiezie to na pola, śmierdzi to, bo jadę i też już mi się skarżą, że na pola jest te fekalia wywożone, dlatego że on nie chce oddać tego na ścieki i zapłacić. Musi być zarejestrowany ten, który wywozi i płacić za ścieki. To nie jest tak, że podbiera od kogoś pieniądze i wylewa na pole, bo to też na to nie pójdziemy. Dlatego prosimy wszystkich, żeby wyłapać tych, co na lewo wywożą.
Do nowego roku będą podwyżki.
Ale jeszcze pani wójt, bo na przykład firma z Kątu wywozi z naszej gminy ścieki i no nie ma umów, a płacą na przykład tylko przelewem za wywóz, nie mają faktur.
Ma podwyżki Nie macie pasa.
A komu z przelewem płacą, jak nie mają faktury?
No temu właścicielowi, nie?
Nie może tak być, panie radny, niech pan takich słów nie wypowiada, bo kopie pan firmę w tym momencie.
Nie, nie ma.
No ale jeśli tak jest, no to radny
4008.
Nie.
Nie.
przedstawia.
Musi mieć fakturę, a poza tym musi mieć pokwitowanie, gdzie on wywozi.
To nawet przelewem to faktury przedstawi.
Gdzie on wywozi. Bo wiecie, co robią? Najbardziej mnie denerwuje tylko tak, że wywożą, przyjeżdża firma z Kątów, pobiera pieniądze od naszego płatnika, a do pierwszej kratki ściekowej wpuszcza cały beczkowóz fekali i to idzie do naszej oczyszczalni.
No i też.
I to najbardziej denerwuje, bo to, że nie pojedzie tam, to chociaż powinien zgłosić, że on wpuścił do naszej kanalizacji ścieki.
Tu też zapłacić.
I tutaj zapłacić.
Ale w jaki sposób on do naszej kanalizacji wpuszcza?
Tak, otwiera dykiel i wpuszcza do kanalizacji.
Ale w jest rura, która jest...
No, nawet nie wie pan, co tam się dzieje.
Proszę, panie radny.
Pani wójt,
Panie radny, chwileczkę, panie radny. Najpierw pan Szweder się zgłaszał.
Nie zauważyliśmy się.
nie zauważyliśmy się.
Proszę, panie radny.
To znaczy ja się...
Pan Szweder, pan radny Szweder.
Ja, proszę Państwa, tak przegłosowaliśmy większością to, że ta różnica pomiędzy deklarowanym kompostownikiem a jego brakiem, no moim zdaniem to tak jak już padło słowo, nie spowoduje niestety zmniejszenia tonażu naszych śmieci, no, bo ta większa różnica by spowodowała to, że byśmy, ja wiem, że w blokach ludzie mają inny problem, natomiast szukaliby rozwiązania jakiegoś, które na pewno istnieje. Bo by powiedzmy w jakimś porozumieniu z kimś, kto ma, byłby ten kompostownik może większy, by to jakoś się kręciło. Natomiast to powoduje to, że niektórzy pójdą za 2 złote na wygodę, bo ja obserwuję, u nas mieszka osoba w miejscowości, która nigdy nie segregowała i tym, pomimo że ma 70 arów swojego podwórka, nie znalazła miejsca na liście trawę, no bo te 2 złote czy 3, to po co jej tam jakieś tam miejsce takie mniej atrakcyjne na tej posesji. Natomiast uważam, że my mieszkający na wsi powinniśmy się z tym liczyć i tutaj mieliśmy możliwość jakby zaoszczędzenia jakiegoś grosza. Natomiast To jest moja myśl. No większość zdecydowała inaczej. Natomiast, proszę Państwa, należy się użytkownikom czy mieszkańcom gminy jasno, jasno, czarne na białym, co w którym kublu można. Bo ludzie nie będą z niewiedzy,
Od 1 stycznia zgłupieją jak nic.
będą mieli problemy.
Ale o tym rozmawialiśmy, panie.
Ale to do tej pory obowiązywało, to się nic nie zmieni.
Natomiast mówi się o karze 100%.
Do czterokrotności
Natomiast jeszcze, proszę Państwa,
To chodzi o zielone, bo też powinnaś, jak miałeś rzucić to.
Proszę o spokój.
jeszcze nie słyszałem, na jak długo ta kara i kiedy został przyłapany ktoś i na jak długo będzie obowiązywała ta kara.
za dany miesiąc przy złapaniu.
Tylko na dany miesiąc.
Proszę Państwa, ja może odpowiem tutaj, panie radny, 2 złote dużo i mało, bo to jest na osobę. Jeżeli jest rodzina pięcioosobowa, to jest 10 zł miesięcznie, to nie jest mało. No, podjęliśmy 2 złote, bo jest 27 i 25. To nie są małe pieniądze, jeżeli chodzi o rodzinę. Natomiast pamiętajmy, że on ma tak ograniczenie, bo on dostanie worek i z 70 arów tam trawy nie zmieści. On tak i tak gdzieś to będzie kompostował, bo nikt mu nie da 10 worków, bo on będzie hektar pola kosił, tylko on dostanie worek na zielone. I ten worek, czy firma da 100-litrowy, czy 500-litrowy, nie wiem. Na pewno będziemy ugadywać. Natomiast też ograniczamy to zielone, że to nie może być z dużego areału. Ja wierzę w to, że kompostowniki będą. Najgorsze jest to właśnie w tym przypadku tej kobiety, czy tego mężczyzny, że on miał tylko jeden, wszystko ładował i się pomyli i jeszcze załaduje zielony. I tu już będzie kara.
To ja mam jeszcze pytanie.
Bo to do worka, to sobie poradzimy. Bo jeszcze zastanawiamy się, czy samemu te zielone nie pozbierać. Bo może znajdziemy jakiś teren, żeby samemu to pozbierać stąd.
Ale ja mam jeszcze.
Natomiast to nie może być z hektara, bo to ograniczenie będzie.
To ja mam jeszcze pytanie, jak będzie monitoring, kto śmieci daje na kompostownik, kto nie.
Ale jak śmieci na...
Zawsze będzie sprawdzał przeciwnika.
To znaczy trawę, no bo firma jeżdżąc może każdy wyrzucić.
Chwileczkę.
No będzie.
Firma, która zbiera, daje worki, to już wiemy, że ten będzie płacił za worek, tak? Podwyższoną cenę, bo daje worek. Natomiast jeszcze raz powtarzam, nie wiem, będę musiała zatrudnić osobę chociaż na pół etatu w ramach tych pieniędzy na śmieci, żeby niestety sprawdzała. No nie mam za bardzo wyjścia, przynajmniej przez pół roku, dopóki ludzie się nie nauczą.
Znaczy tutaj, jak zostało powiedziane, akcja informacyjna musi iść dość mocno, bo oczywiście ludzie mają przekaz medialny, że to się zmienia, że będzie rosło, natomiast tak jak pan radny
Ktoś worek wyrzuci, skąd będzie wiedział?
Ale to firma sama daje worki zachowane, jak swoje worki.
powiedział, informacja rozszerzona musi pójść, tak jak lat temu 6 czy 7 wprowadziliśmy ten system, też było początkowo niezrozumiałe, ludzie się czegoś nauczyli, no niestety mamy kolejną rewolucję w zakresie gospodarki śmieciowej, no i w tym momencie no jakby ta Informacja, edukacja musi pójść po to i dać czas ludziom, żeby się nauczyli. Natomiast panie radny, ja myślę tak, że trzeba dać szansę tym ludziom, którzy mieszkają w tych wielolokalowych budynkach, bo ja zakładam, że jeżeli mają możliwość, to część, że tak powiem, i się dogadają, to takie kompostowniki wybudują, ale są takie sytuacje, że będzie im trudno, czy nie mają takiej możliwości. Dajmy im szansę, bo to też są nasi mieszkańcy i...
Natomiast tu jeszcze może dopowiem do pana przewodniczącego. Tutaj są także gminy, które no, może troszeczkę bogatsze, ale zobaczymy, jak to będzie funkcjonować, że zakładają na pojemniki chipy. Takie, że monitoruje, co jest w środku i z automatu wyskakuje, że idzie coś nie tak. I być może dojdziemy do tych chipów i nie będzie potrzeba zatrudnienia człowieka. Natomiast dopóki nas na to nie stać, to chociaż na pół etatu, żeby się przejechał, ważne jest, czy przyjechał pusto i ile oddał. To też jest ważne dla nas. Ile oddał, że nie pisze.
Gdzie pojechał?
Tutaj radni mają rację, żeby ile oddał.
Dziękuję panie wójt. Panie radny, proszę.
Ja bym chciał zmienić troszeczkę temat.
To gdzie ile oddał, to dostanie.
Panie radny, proszę.
Chciałbym zapytać w związku z tym, że mieszkańcy akurat z mojego okręgu pytają mnie o to, co jest z elektrowniami na wiatr, czyli tą sytuacją, która miała być rozwikłana teraz w grudniu chyba, czy nawet do końca listopada. Czy pani wójt coś na ten temat wie? Czy oni dostali pozwolenie? Czy to będzie w dalszym ciągu kontynuowane? Czy jest zmiana planów?
Proszę Państwa, ostatnie pismo, jakie otrzymałam, znaczy przedostatnie, to była skarga wniesiona do wojewody przez mieszkańców Gotkowa. Na tą skargę wojewoda teraz, 2 tygodnie temu, ja dostałam informację, że wezwał starostwo powiatowe do przedłożenia wszystkich decyzji z okresu 3 lat poprzednich i będzie analizował wydane pozwolenia, bo pozwolenia już są, mają prawo wejść, czyli mają prawo realizować. Ponoć droga jest już znaczona do jechania. Natomiast na dzień dzisiejszy tylko dostałem informację, że wojewoda zażądał pełnej dokumentacji z okresu 3 lat. Na jakim etapie jest, jeszcze mnie nikt nie poinformował.
Ale pozwolenie dostali.
Tak, pozwolenie mają. Ale to pismo z Gotkowa poszło, chcą podważyć to pozwolenie. Bo decyzja była wydana na starych przepisach, a zmiana decyzji oparta była na nowych przepisach. I teraz wojewoda bada, czy legalnie.
Dziękuję. Czy jeszcze ktoś z radnych chciałby zabrać głos? Jeśli nie, to zamykam dzisiejsze posiedzenie sesji. Dziękuję.